Dużo się mówi o odporności fizycznej, a równie ważna jest też odporność psychiczna, czyli umiejętność mierzenia się z przeciwnościami losu. Czym jest i jak nauczyć jej naszych dzieci? To jest podcast Rodzice Rossnę, gdzie razem z ekspertami rozmawiamy o wszystkim, co zastanawia rodziców. Nazywam się Natalia Tur, a moją gościnią jest dziś psycholożka Aleksandra Iwacz. Dzień dobry, Olu.
Dzień dobry, Natalia.
Pamiętam, że znajoma psychoterapeutka dzieci i młodzieży powiedziała mi kiedyś, że rodzice często chcą podnieść samoocenę dziecka, a to nie samoocenę powinno się podnosić, a pielęgnować poczucie własnej wartości, czyli akceptować dziecko takim, jakim jest. Czy to, o czym mówię, ma jakiś związek z odpornością psychiczną?
Jak najbardziej. Wiesz co, możemy znaleźć bardzo dużo takich definicji odporności psychicznej. Ja sobie lubię myśleć o tym jako o takiej supermocy, jaką mają dzieci, mają ludzie w ogóle, która nam pomaga pokonywać przeszkody. Że ja znam swoje zalety, ale też swoje wady i wiem, że jestem wystarczająco dobra, żeby iść do przodu. I że nawet jeśli się potknę, to się podniosę i pójdę dalej.
Świetna definicja, tak przemawia do wyobraźni, zwłaszcza że często w bajkach są superbohaterzy, prawda?
<laughs> Dokładnie. No i mam tą moc. <laughs>
Wiesz, a ja się zastanawiam nad tym i myślę, że to też siedzi w głowie wielu rodziców. Czy mamy bezwarunkowo w takim razie akceptować dziecko? Czy to naszego dziecka nie rozpieści?
Wiesz co? To jest takie pytanie, które faktycznie, myślę, siedzi w głowach wielu rodzicom, bo jest od razu taka obawa, co dalej, co z tego się właśnie wydarzy i czy właśnie nie dam za dużo temu mojemu dziecku. Zdecydowanie jest naszą rolą akceptować nasze dziecko. I to nie działa tak, że potem świat taki nie jest. No i ja właśnie nauczę moje dziecko, że jest okej w 100%, a ono pójdzie do przedszkola, do szkoły i pani mu powie, że jednak nie jest okej. No i jak ono sobie poradzi? Jak do tej pory tutaj było takie życie usłane różami. I akceptacja naszych dzieci nie oznacza, że mamy ułatwiać im teraz cały czas życie i brać te wszystkie kłody spod nóg i usypać drogę różami. To zupełnie nie o to chodzi. Ale chodzi właśnie o to, że kiedy popełni ten błąd, to ja jestem obok i ja ci pomogę. I to jest tak, że ta relacja dziecka i rodzica jest zupełnie niepowtarzalna. Nie ma takiej drugiej relacji na świecie. Więc w tej relacji zdecydowanie dzieci muszą tej akceptacji doświadczyć i to ona da im właśnie tą moc, od której zaczęłyśmy. I to jest oczywiście tak, że ja się nie godzę na to, żeby moje dziecko biło, gryzło, przeklinało, rzucało talerzami. Ale myślę sobie, szukam jakby z czego to wynika, bo to jest tylko zachowanie, to nie jest moje dziecko.
Coś za nim stoi, jakaś złość, frustracja i lepiej dowiedzieć się, co właśnie, tak?
Tak. No właśnie, więc ja mogę absolutnie akceptować moje dziecko i uważać je dalej za super fantastycznego człowieka.
Mhm.
Chyba każda mama to czuje, takie mam wrażenie. Więc ja wiem, że moje dziecko jest super i nie mam co do tego żadnych wątpliwości i daję mu to odczuć, ale jednocześnie szukam przyczyn i rozwiązań do tych różnych trudnych zachowań, które gdzieś nas spotkały i gdzieś są obok.
Mhm.
Wiemy, jak dbać o odporność fizyczną. Zresztą dużo tutaj rozmawiam w naszych podcastach z gośćmi o tym. Wiemy, że trzeba dbać o sen, o ruch, o zdrowe odżywianie, higienę, mycie zębów i dbanie o zęby. A jak dbać o odporność psychiczną? Czy możesz nam dać rodzicom jakieś rady?
Wiesz co, chciałabym móc dać jakąś złotą receptę i teraz dać takie wskazówki, róbcie to, róbcie to, róbcie to, ale prawda jest taka, że na tą odporność psychiczną działają takie małe rzeczy, które dzieją się na co dzień. To są takie pierdoły, na które my często nie zwracamy uwagi. To, co kształtuje jakoś w dzieciach odporność psychiczną, to są takie trzy główne rzeczy. To jest to, co dostają z zewnątrz, czyli właśnie to, co możemy my im dać. Czy to jest właśnie rodzina, czy jakieś stabilne środowisko. To jest też często szkoła, tak? Wszystko, co dziecko otacza. Czyli taka świadomość tego, że dziecko ma wokół siebie ludzi, którzy są gotowi mu pomóc, są gotowi mu pokazać, na czym polega świat, jak to wszystko wygląda. To jest to, co dziecko ma w sobie. Czy ono uwierzy w to, że rzeczywiście tak jest. Bo co innego, że my jako dorośli wszystko daje mojemu dziecku. A co innego, czy ono rzeczywiście to czuje. To są takie cechy osobowościowe, które po prostu się ma albo się nie ma, tak? Taka otwartość na świat, ciekawość świata, ale to są też umiejętności. Czyli czy ja moje dziecko nauczyłam wchodzić w relacje? Czy ja pokazałam, jak można zacząć rozmowę, jak można zaprosić kogoś do zabawy? Czy ja mojemu dziecku wytłumaczyłam, że jeśli jest problem, to szukamy rozwiązań? Czy ja angażuję moje dziecko w to, żeby ono samo tych rozwiązań szukało? To są takie trzy główne rzeczy, to co z zewnątrz, to co z środka i to, co możemy wyposażyć. No i to wszystko się dzieje właśnie w codziennych sytuacjach, gdzieś przy okazji.
Świetnie to o tym opowiadasz. Mi się jeszcze skojarzyło to, że jeżeli w nas, rodzicach, pojawi się lęk, że otoczenie na przykład przedszkolne czy szkolne nie będzie widzieć w nich tego superbohatera co rodzice, to dziecko, które ma dużą odporność psychiczną i to właśnie adekwatne poczucie własnej wartości, to nie będzie się tym przejmować, bo mu nie zależy wcale na tym, żeby być najlepszym, najładniejszym, najmądrzejszym, najszybszym, bo to się raczej wiąże z tą samooceną, niczym jakimiś wyścigami, prawda?
Tak, dokładnie, bo samoocenę jednak możemy jakoś podważyć. To są właśnie to, co mówisz, tak? Ktoś powie, że Zosia to narysowała jednak najpiękniej rysunek, a wcale nie ty.
I wtedy już Kasia się czuje fatalnie. Czyli jest dziecko takie bardzo uzależnione od opinii z zewnątrz.
Tak, dokładnie. Dlatego tak ważne jest to, żebyśmy my pozwolili naszym dzieciom uwierzyć, że są wystarczająco dobre. I to są te małe rzeczy. I powiedziałaś też bardzo ważną rzecz, że bywa, stety, niestety tak, że te środowiska są różne. I choć my byśmy chcieli, żeby placówki bardzo sprzyjały naszym dzieciom i gdzieś były bardzo otwarte na ich rozwój, no to umówmy się, bywa różnie. Ale tu wracamy do tego, czy my możemy tym naszym dzieciom dawać tą pełną akceptację.
I to jest kolejny powód, dla którego my musimy to robić. Dlatego, że jeśli dziecko w domu ma to poczucie, że ma tą moc i rodzic to da, to z tej najważniejszej relacji to czerpie. Wiesz, i z tym wychodzi z domu i jest w stanie się mierzyć z tym, co jest dalej.
Tak. Jest tak jakby w takim pancerzu, prawda?
Tak, i ma gdzie wrócić.
Tak.
Nawet jak się potknę, trudno. Wrócę do ramion mamy i ona wszystkie łzy wytrze i powie mi znowu, że okej, mogę iść dalej, bo wierzy, że dam radę.
Tutaj myślę, że dobrym przykładem, zwłaszcza, że wiele rodziców, którzy nas słuchają, to są rodzice uczniów, jest temat ocen. Czasami widzę, jak dzieci są zapłakane, bo dostały piątkę, a nie szóstkę, a są też takie, które dostały trójkę, ale rodzic mówi, słuchaj, jest okej, uczyłeś się, no widocznie nie trafiłeś na dobre pytania.
Dobre pytanie dla siebie.
Jesteś super, niezależnie od tego, jakie dostaniesz oceny, prawda?
Tak, rzeczywiście oceny są czymś, co bardzo nie sprzyja. Ja w ogóle jestem przeciwniczką systemu, ale <laughs> to może temat na inny podcast. Ale rzeczywiście tak jest. Oceny zdecydowanie nie sprzyjają, ale my możemy na to wpłynąć. My jako rodzic, jako ta najważniejsza relacja możemy dużo bardzo w tym temacie zdziałać.
Czy mogłabyś powiedzieć, czego jako rodzice powinniśmy unikać, co ma zły wpływ na odporność psychiczną naszych dzieci?
Wsadzę, myślę, kij w mrowisko wielu rodzicom, dlatego że powiem, że powinniśmy unikać kar i nagród.
Mhm.
To jest taka rzecz, która nam jest jakoś wkorzeniona, bo sami tego doświadczaliśmy i nam się wydaje, że to jest takie najpotężniejsze narzędzie, <laughs> jakie mamy, tak? A my bardzo szukamy takich właśnie strategii i sposobów. Kary opierają się na strachu i jeśli stosujemy w naszym wychowaniu kary, to robimy to w takiej intencji, żeby dziecko czegoś nie zrobiło ze strachu przed tą karą. A myślę, że tutaj jest dla nas bardzo intuicyjne, że strach nie sprzyja nigdy czuciu się dobrze, tak? I my jednak chcielibyśmy, żeby nasze dzieci nie robiły jakichś rzeczy, bo tak czują, bo gdzieś mają przekonanie, że to nie jest w porządku, a nie właśnie ze strachu. Więc pierwszą taką rzeczą dla mnie jest właśnie unikanie tych kar i nagród, ale drugą, którą powinniśmy robić, to zdecydowanie pozwolenie dziecku odczuć różnych konsekwencji. A te konsekwencje dzieją się same. I właśnie dawać je odczuć, a nie chronić, tak? Jeśli moje dziecko wyrzuciło wszystko z talerza, no po prostu musi iść po ścierkę i to posprzątać. Nie? I to jest jakby takie poczucie, że coś wynika z czegoś. Jeśli się pokłóciło z kolegą, to ja nie robię teraz wielkiego wykładu, jak to tak nie można, tylko pytam, jak tobie z tym jest. Ewentualnie zastanawiamy się wspólnie, jak jest z tym koledze, koleżance i co możemy zrobić, żeby to naprawić.
No właśnie, tym bardziej, że często w kłótniach z kolegą może też chodzić o wątek tak zwanej asertywności i bronienia własnego zdania.
Tak, i to jest kolejna rzecz, którą my musimy pozwolić poczuć i doświadczyć naszym dzieciom. Wiesz, że ja to, co czuję, jest okej, wszystkie moje emocje, te bardziej przyjemne i te mniej przyjemne, czyli ja nawet mogę się czasem zezłościć na mojego kolegę, że on zburzył mi piasek, tak? Zburzył mi zamek z piasku. To też jest okej.
A mogę czasem się nie zgodzić, że pójdziemy gdzieś tam razem coś robić. To wszystko jest potrzebne, dlatego tak naprawdę to, co mówiłam na początku, że my uczymy nasze dzieci robić różne rzeczy, to jednocześnie gdzieś się wycofujemy i pozwalamy im, żeby same tego doświadczyły.
Zauważyłam, że wielu rodziców, ja też przyznam, miałam kiedyś takie oczekiwanie, ale na szczęście szybko porzuciłam je. Chcę mieć takie potulne, posłuszne, grzeczne, niesprzeciwiające się dziecko w domu, ale za to odważne, asertywne, właśnie odporne psychicznie poza domem, w szkole, potem w pracy. A to chyba jest niemożliwe, prawda?
Myślę, że to jest takie marzenie wielu rodziców. Ja sama jako mama takie mam, nie? Dlatego, że my lubimy łatwe dzieci. Choć jak to mówię, to pewnie to nie brzmi fajnie. Ale rzeczywiście wielu rodziców ma takie oczekiwania, że dzieci powinny cały czas współpracować. A dzieci współpracują, tylko różnie. Dlatego, że te ich potrzeby po prostu są zupełnie inne niż nasze. I to jest taki kolejny aspekt tego dbania o odporność psychiczną, żebyśmy pamiętali, że potrzeby nasze i potrzeby dzieci są właśnie w różnych miejscach i granice nasze i granice naszych dzieci też są w różnych miejscach. A dzieci uczą się granic, kiedy się te granice ścierają, więc czasem my musimy się gdzieś spiąć, musimy się posprzeczać, musimy się pokłócić, bo wtedy nasze dzieci się tego uczą. I ten temat granic jest takim kolejnym bardzo ważnym tematem, bo z jednej strony te granice rzeczywiście zapewniają poczucie bezpieczeństwa, bo my po prostu lubimy wiedzieć co i jak, lubimy taką przewidywalność, ale te granice powinny być na tyle szerokie, żeby gdzieś w tym polu, które my wyznaczyliśmy, dzieci mogły się poruszać samodzielnie i same podejmować swoje decyzje.
Tak, bo kiedy mają się tego nauczyć, jak nie będąc dzieckiem, prawda?
Dokładnie, dzieci się uczą przez doświadczanie, więc musimy o tym pamiętać, że dopóki się nawet 3 razy nie potkną, to się nie nauczą, że mają podnosić te nogi wysoko.
A czy można mówić o jakichś etapach rozwoju odporności psychicznej u dziecka?
Wiesz co, ja w ogóle mam poczucie, że kiedy myślimy sobie w ogóle o wspieraniu dziecka w jakimkolwiek aspekcie, to powinniśmy o tym rozwoju wiedzieć całkiem sporo. Dlatego, że rzeczywiście na różnych etapach rozwoju dziecka wydarzają się takie rzeczy, które budzą wątpliwości rodziców. Na przykład odporne psychiczne dziecko radzi sobie z przegrywaniem. Tymczasem nie znam czterolatka, który by sobie z tym radził.
Mhm.
Czterolatki potrafią zmieniać zasady w grze.
Tak, na swoją korzyść <laughs> znowu.
Znasz to z domu? <laughs> No właśnie. No i to jest zupełnie naturalne. I to nie jest znak, o, co to się dzieje z moim dzieckiem, źle, coś popełniłam, jakiś błąd, nie?
Ja tak ci wtrącę, ale jak mój syn z czymś ze mną przegrywa w jakiejś grze, to od razu słyszę, że mnie nie kocha i żebym poszła sobie w świat.
No właśnie.
<laughs> Ale ja nie biorę tego <laughs> poważnie.
<laughs> Tak, on po prostu w tym momencie jest tak zły, że aż mówi, że cię nie kocha.
Tak. Chce mnie posłać <laughs> w świat.
Tak. No właśnie, więc czterolatki to jest bardzo trudny wiek. I ja zawsze mówię, że jak ktoś mówi o kryzysie dwulatka, to znaczy, że jeszcze nie zna czterolatków.
Tak.
<laughs>
Oj, miło mi, że to mówisz. <laughs>
Pięciolatki dają rzeczywiście chwilę wytchnienia, ale potem przychodzi okres 6 lat A sześciolatki są z jednej strony takie pewne siebie i czasem rodzice mówią, że zadzierają nosa, ale z drugiej strony są bardzo wrażliwe i każda najmniejsza krytyka rujnuje ich świat. I to znowu nie znaczy, że moje dziecko nie jest odporne psychicznie.
Mhm.
To znaczy tylko, że ma 6 lat.
Aha, to dobrze, że o tym mówisz, rzeczywiście.
I tak te lata się przeplatają. Czyli mamy te okresy spokoju i okresy takiego wzburzenia. Potem takim bardzo ciężkim dla rodziców czasem jest okres 9 lat u dziecka, bo to jest taki czas, kiedy dzieci zamykają się w sobie, ale też zamykają się w takim sensie dosłownym, trzaskają drzwiami, zamykają się w pokoju. I wiesz, myślą, rozważają, piszą jakieś scenariusze po prostu w głowie. No i to jest straszne dla rodzica, szczególnie kiedy, no umówmy się, w tym wieku przedszkolnym, wczesnoszkolnym jeszcze ten rodzic był taki
Niczym Bóg.
właśnie bardzo potrzebny, a tu nagle trzask te drzwi i moje dziecko jest samo.
<laughs>
I to też znaczy tylko, że moje dziecko ma 9 lat.
Czyli powinniśmy się jako rodzice na to godzić, czy mamy prawo przywrócić dziecko do nas, bo na przykład jedliśmy akurat obiad?
Wiesz, to jest takie pytanie o granice, to o czym mówiliśmy wcześniej, czyli na co ja się godzę. Jeśli dla mnie to jest okej, no to jest okej, to się zgadzam. I w tym stawianiu, myślę, granic bardzo pomaga właśnie ta wiedza, więc ja jestem za tym, żeby rodzice rzeczywiście czytali na ten temat, co wynika z wieku. Dlatego, że też bardzo ważną rzeczą jest, żebyśmy po prostu pozwolili dzieciom być dziećmi. Rozwój jest taką rzeczą, której nie możemy przyspieszyć, nie da się go przeskoczyć i dzieci muszą przejść przez różne etapy. Więc jeśli my w tym momencie zabronimy trzaskać tymi drzwiami, to to wróci ze zdwojoną siłą za jakiś czas. Więc ważne jest dla mnie, żeby dzieci naprawdę mogły decydować o sobie w tych granicach, które my stawiamy, tak? Ale jednak. I żeby rzeczywiście mogły wiele rzeczy robić samo. To są takie naprawdę małe rzeczy, o których my zapominamy. Żeby dzieci mogły same zrobić sobie herbatę. I teraz, o matko, wrzątek, jak to, nie? I oczywiście, że może trzylatkowi jeszcze nie pozwolimy, ale być może już może stać obok, może trzymać kubek. Jakoś możemy zorganizować. Dziecko może kroić marchewkę, która jest miękka.
O, mój czterolatek kroi warzywa i to ostrym nożem.
No proszę.
Oczywiście stoję obok, ale on jest tak ostrożny, bo właśnie czuje się tak pewny siebie, że dostał takie zadanie, właśnie ma takie poczucie sprawczości i też uważa.
No właśnie. Musimy zaufać też naszym dzieciom. One naprawdę, choć nam się cały czas wydają takie malutkie, to bardzo dużo już potrafią. Więc pozwólmy im. Tak jak powiedziałaś, to poczucie sprawczości jest ogromnie, ogromnie ważne. Ja muszę wierzyć w to, od czego zaczęłyśmy, że ja mam tą moc. Ja mam tą moc, że ja mogę zrobić coś sam.
Tak.
Że ja mogę pójść do mojej mamy, kiedy potrzebuję tej pomocy, bo ten rodzic jest dostępny, ale ja mam tą umiejętność, żeby działać już w wielu obszarach samemu. Więc rzeczywiście umożliwiajmy to naszym dzieciom. Stwarzajmy takie okoliczności, kiedy to ułatwimy. Możemy zacząć od plastikowego noża i płynnie przejść do tego ostrego, o którym wspomniałaś, tak? To są naprawdę małe rzeczy, jak na przykład zamontowanie w przedpokoju wieszaków na niższym poziomie. Że już moje dziecko nie musi prosić o pomoc dorosłego, bo nie dosięga. Och, i skacze, nie dam rady, nie dam rady, jestem beznadziejny. Tylko ja dosięgam i ja potrafię zrobić to sam.
Czyli oczekujmy tej samodzielności adekwatnej do wieku, ale też dawajmy dużo ułatwień, które po prostu sprawią, że nasze dzieci poczują ten sukces.
Tak, i oczywiście też higiena daje tutaj wielkie pole do manewru. Samodzielne mycie zębów, mycie głowy, w zależności już od wieku, prawda? Mycie się, dzieci się czują takie właśnie sprawcze wtedy.
Oczywiście, że tak. I jasne, że rodzic nawet może potem sprawdzić, tak?
Tak, to oczywiście ważne.
Ale ten początek to już jest ta kwestia dziecka. No i właśnie, zobacz, mamo, jaki już jestem duży. Nie? Mój syn ma niespełna 3 lata i uwielbia mówić, bo ja już jestem dorosły. I to pokazuje, jak mu się rzeczywiście ta dorosłość kojarzy z czymś super fajnym i to jest w porządku.
Tak. Tak, a mój mówi z kolei czterolatek, a wiesz, mamo, kiedyś jak jeszcze byłem mały, <laughs> kiedyś jak jeszcze byłem dzieckiem.
<laughs> No właśnie.
<laughs>
<laughs> Więc dzieci naprawdę potrzebują, żebyśmy pozwolili gdzieś im trochę iść do przodu.
Tak, jeszcze przypomniało mi się, jak niedawno spacerując, byłam świadkiem takiej sytuacji, w której mama mówiła do dwójki swoich dzieci, kilkulatków, no nie dyskutuj, no znowu dyskutujesz, nie dyskutuj. I wtedy uświadomiłam sobie, jak często, jak mamy zakorzenione właśnie to powiedzenie nie dyskutuj, a przecież dyskutowanie, wyrażenie swojego zdania, opinii, jakieś polemizowanie z rodzicem, to jest wspaniała nauka na przyszłość, prawda?
Oczywiście, że tak. Choć ja jako mama doskonale rozumiem, że to bywa frustrujące i ja czasami naprawdę bardzo tęsknię za tym czasem, kiedy mój syn nie mówił. No bo teraz naprawdę on potrafi tak po prostu dyskutować. Nawet ci powiem ostatnią historię. Mój syn siedzi za kierownicą samochodu, oczywiście zaparkowanego, i uderza w kierunkowskazy. I mnie już naprawdę nerwy biorą, no bo co to w ogóle za zachowanie? I mówię, Franek, stop! Na co mój syn mówi, mamo, ale ja mam potrzebę uderzania. I teraz sobie myślę, no tak, <laughs> on ma 3 lata i już tak do mnie mówi, co będzie dalej. I my jako rodzice, wiesz, nawet mając tą wiedzę i mając te umiejętności, czasami nerwy biorą górę, tak? I ja też mogłam do tego podejść zupełnie inaczej.
Ojej.
I on mnie sprowadził na ziemię tak naprawdę. Ja sama sobie myślałam, jak ja z nim rozmawiam? No faktycznie, no stoimy na parkingu, nie? Można o tym pogadać. Ja nie muszę od razu mówić stop, halo, nie? Rzeczywiście, tak jak mówisz, rozmawiajmy z naszymi dziećmi, szczególnie kiedy chcemy, żeby przecież one za jakiś czas rozmawiały tak samo w szkole, żeby też nie były takie podporządkowane starszym kolegom, nauczycielom, szefowi w pracy, żeby potulnie zawsze kiwały głową. To jest teraz być może wygodne, ale my jakby nie wychowujemy dzieci na tu i teraz tylko i wyłącznie, tylko musimy myśleć o tym, co będzie dalej. I to bywa trudne, tak jak powiedziałam. To nie jest łatwe wcale być rodzicem. To jest chyba najtrudniejsza rola, jaką można mieć. Dlatego nie zapominajmy o tym, że my też musimy zadbać o siebie. I to jest w porządku, że czasem nasze dziecko zostanie z babcią, z ciocią, że czasem na placu zabaw gdzieś będziemy się cieszyć z tego, że nasze dziecko zajęło się samą sobą, a my nawet przewiniemy tego Facebooka, co tak kojarzy nam się z czymś strasznym, ale my naprawdę mamy obowiązek, bym powiedziała, zatroszczyć się o siebie, o to, żebyśmy my też odpoczęli, o swoją odporność psychiczną, bo naszą siłę możemy potem dać dzieciom.
Ja zachęcam bardzo rodziców, żeby w tym czasie, kiedy chcą mieć wolne od dzieci, słuchali naszych podcastów.
Z których mogą się dowiedzieć wielu ciekawych informacji związanych z wychowaniem dzieci. Zachęcam do subskrypcji naszego kanału. Słyszeliście o programie Rossnę? Możecie do niego dołączyć w każdej chwili w aplikacji rossmann.pl. Czekają tam rabaty i oferty specjalne na produkty dla waszych pociech.